Skąd biorą się pomysły i inspiracje? Kiedyś przeczytałem w pewnej książce, że inspiracje są jak duchy, które przechodzą z osoby na osobę. Jeśli dany pomysł nie zostaje wykorzystany, przechodzi do kogoś innego w różne strony świata, aż w końcu pojawi się twórca gotowy wcielić wizję w życie. Czy tak się dzieje? Nie mam pojęcia, ale u mnie wygląda to mniej więcej tak. Wszystko zaczyna się od bałaganu. Od wielkiej pustki, w której jestem sam i nie do końca wiem, co tam robię. Próbuję połączyć sytuacje, ludzi, miejsca, które z pozoru do siebie nie pasują, ale na końcu kropki łączą się w całość. Szukam osób, które mnie inspirują do tworzenia, którzy odważyli się w życiu nie iść na skróty i tworzyć rzeczy niecodzienne i szalone. Miejsca realizacji pomysłów są jak myśli, których nie sposób zatrzymać. Skaczą jedna po drugiej, aż w końcu tworzy się chaos, który trzeba przerwać, uspokoić i kombinować dalej. W moich poszukiwaniach uwielbiam kontrasty. Jak przed chwilą byłem na pustyni, to dlaczego zaraz nie wybrać się w góry? A skoro ogranicza nas tylko wyobraźnia, to może warto wybrać kilka totalnie abstrakcyjnych miejsc. Tak w głowie mijają godziny, które w realu są tylko sekundami, jak w incepcji. I gdzieś tam pojawia się. Jest coraz bliżej i bliżej, aż w końcu jest. Kolejny pomysł na film.